Witam Was, kochani, i zapraszam na kolejny filmik z cyklu zakupy z całego tygodnia. Zapraszam. Pierwsze zakupy są z Intermarche. Tu jest taka tortilla szpinakowa, tutaj bagietka, taka zwykła paryżanka, oczywiście mleko wiejskie, następnie kolejne mleczko. No u nas, jak wiecie, mleka jest sporo. Tutaj jest taki zwykły chleb, siemię lniane, też również standard. No, takie paluszki surimi. No, mój Dawid czasami lubi sobie pojeść, albo taką sałatkę fajną robię. No i taki jogurt jakiś zobaczyłam bez cukrów. Także kupiłam ich parę. Tutaj ananas, banan. Następnie jeden tylko pomidorek, bo naprawdę bardzo brzydkie te pomidory. Tutaj kolejny jogurt, jagoda. Następnie takich parę jogurtów, niby wysoka zawartość białka, jeżeli ktoś by był zainteresowany. No, jogurty naturalne. Kupiłam ich dwie, trzy albo cztery sztuki. To na razie mamy trzy. I tutaj takie te Müllermilchie, taka ciemna czekolada i orange. Lubię takie połączenie. Mleczko light. I następnie marcheweczki i pietruszka. Tutaj koncentraty pomidorowe. I to są już zakupy z Biedronki. Kupiłam również łopatkę na zupę pomidorową, ponieważ ja zawsze gotuję z mięsa, nigdy nie gotuję po rosole. Nie robię z rosołu zupy pomidorowej. Tutaj jest kabanos wieprzowy, kraina wędlin. Nawet w miarę są te yy, kabanosy. Tutaj jest podwawelska, to zazwyczaj do usmażenia albo do fasolki, pomidory, yy, malutkie pomidorki. Yy, tutaj borówka amerykańska, pół kilograma, bardzo fajna, słodziutka, bardzo kupiliśmy kolejne opakowanie. Następnie smalec z mięsem i cebulką, yy, dwa słoiczki, bo tam było taniej przy zakupie yy, dwóch. No my tam lubimy smalec, yy, ale nie robię własnego. Tutaj takie fiksy Culineo, takie te biedronkowe, takie fiksy czasami gdzieś tam do jakiegoś sosu dorzucę. Cornflakesy.
Yy, te biedronkowe, ale są smaczne. Kolejne zakupy tutaj są już ze Spara. Yy, także jak zwykle bułki berlińskie, pewnie dziesięć sztuk. Następnie yy, tutaj mamy ser jagny, był w promocji. Kupiliśmy również yy, groszek konserwowy i takie sosy. Sezon grillowy, no to sos Tysiąca Wysp, Kühne, taka firma. Pierwszy raz go mam, także nie wiem, jak smakuje. Kolejny produkt to mleczko. Jakby było zdziwienie, zawsze co, co zakupy to mleko. Kukurydza. Następnie taka fantazja. To dla Dawida oczywiście. Później jeszcze jest jeden sos. Nie mogę go wydobyć. O, taki niby czarny czosnek. Sos czosnkowy z czarnym czosnkiem. Też nigdy nie mieliśmy. Także zobaczymy. No i torba pusta, już nic więcej tutaj nie ma. No i będą kolejne zaraz zakupy oczywiście. I kolejne zakupy są z Intermarche. Yy, I tak się prezentują, czyli mleko, jak zwykle, pietruszka, cebulka, chociaż ta cebulka już teraz jest taka brzydka. Yy, następnie szynka łososiowa, ja lubię, yy, oraz schab królewski. Yy, kupiliśmy koperek i nawet powiem Wam, że nawet ładny ten koperek. Śmietana dwanaście procent i takie karmelki mleczne. Wiecie co, taką miałam ochotę sobie postać karmelka, no i kupiliśmy. Tutaj karczek suszony. I co my tu mamy za skład? Hmm. No wiecie co, powiem Wam, że za tę cenę to myślałam, że ten skład jest lepszy, a tak jest kiepskawy. Tutaj danio, takie serki, to też tam zazwyczaj Dawid zjada albo do naleśników. Yy, ta maślanka stracciatella, oto dla mnie, ja lubię <laughs> taką maślankę właśnie. I kefir, no to ja już kefiry to tak średnio, średnio. No ale i no i oczywiście chleb i takie holsy gumy. Czasami się chce gumę porzuć. Tu jeszcze wiecie co, kupiłam taką ciekawostkę dla mnie. Ma, <clears throat> przepraszam, masło kozie. Niby zawartość tłuszczu minimum osiemdziesiąt dwa procent.
I tutaj jest wpisane, że jest osiemdziesiąt pięć procent masła. Kupiłam takie dwa masełka. Była jakaś tam promocja, ogólnie są bardzo, bardzo drogie te masła, ale ja nigdy ich nie jadłam. Pierwszy raz dopiero zakupiłam i wiecie co, już próbowałam i powiem, że smaczne. Kozą nie śmierdzą, także nawet smaczne. No ale kupować raczej nie będę, bo
No niestety są bardzo drogie, sto dwadzieścia pięć gramów, nie wiem, dziesięć złotych czy jedenaście kosztuje po normalnej cenie, ale było coś taniej, jak się kupiło dwa. I tutaj herbatka Tekanę, świeża pomarańcza. Spróbuję, czy dobra. Ja lubię herbatki, takie owocówki. Zobaczymy. Kawa tutaj oczywiście, yy, jakaś tam Chibi Family to sobie tam mąż wybrał, bo ja nie pijam takich kaw w ogóle. Już sobie tam wyłożyłam oczywiście te szynki yy, do pojemnika. Zawsze tak robię właśnie, żeby yy, przepakowuję. To yy, kolejny już dzień i tutaj o, były pieczone ziemniaczki. Często właśnie robię, wyszoruję ziemniaczki, pokroję i piekę. No i tu byłam w aptece, zrobiłam zamówienie dla mojej mamy Vigantol, tu jakiś syrop, no i klotrimazolum to oczywiście do mojego Viga na uszy. Tam co robię jakieś zamówienie, to oczywiście zawsze dorzucam dwie, dwa, trzy opakowania tej maści, bo to w domu musi być. No i też kupię, zrobiłam zakupy w Sparze. Tutaj dwa serki wiejskie, następnie śmietana, zawsze do czegoś, śmietanka w zasadzie, może się do czegoś zawsze przyda. Dwie sztuki, mleko, świeże łaciate.
No i bułeczki berlińskie. Coś tak gardło mnie boli. Nie wiem, jakąś chrypkę mam. Tutaj jeszcze kupiłam jabłuszka oraz takie chrupki o smaku krówkowym, takie w takiej jakby polewie, ale to kupiłam dla mojej siostrzenicy. I żeby już nic więcej jej słodkiego nie kupować, to kupiłam jej taką książeczkę. Nie wiem, ile ona tam jedenaście złotych kosztuje, czy ileś. Czy to jest takie czasopismo w zasadzie, nie wiem, miesięcznik, czy tutaj takie kotki ma, ona lubi kotki, także lepiej niech sobie książeczkę poczyta. Tutaj mamy jedynki z serem. Dawno nie miałam tych parówek i tak jakoś mi przyszła ochota. Następnie kupiłam takie yy, no te miksy sałat. Zawsze patrzę, żeby nie było rukoli, bo no ja rukoli nie lubię. I tutaj jeszcze jedno oczywiście mleko, serek wiejski, bo do tej sałat, do tych sałat mąkę pszenną y, wrocławską, no i zwykły chleb. To już by było tylko już wszystko, dlatego wstawiam Wam tylko takie y, krótkie nagrania z tego, jak byliśmy dzisiaj w lesie i nad jeziorem. Zobaczcie, jaką piękną y, O, wiewióreczkę. Dzisiaj tak biegały wiewiórki po lesie. Nagrania mogą być takie trochę kiepskie, bo to było takie na szybcika nagrywane, ale zobaczcie, jaka piękna. Normalnie podchodziła do nas. O, zobaczcie. No piękne, pełno latało dzisiaj tych wiewiórek po lesie. O, i zwiała. I teraz na drzewie, zobaczcie, jak ona się ładnie trzyma, jak się pręży. No piękna. Piękne, piękne. Tutaj takie wstawki będą z nad jeziora. Tam nic nie nagrywałam, natomiast są tylko pokazane, jaka czysta woda w tym naszym jeziorze. No i wróciliśmy oczywiście, no to tak na szybko obiad, czyli oczywiście co na szybko? To na szybko oczywiście pizza mrożona. Tu moja z kiełbasą białą, męża z szynką pieczarkami i syna kebab. Tutaj są już przygotowane do pieczenia, później tylko do piekarnika i do jedzenia. Za chwilę pokażę Wam też takie wstawki, które moja siostra nagrała u siebie dosłownie przed blokiem. Nagrania są z, yy, z okna, czyli jak u nich dziki penetrują śmietniki. Tutaj już jest moja i Dawida, ponieważ mąż już swoją zabrał. Tak wyglądają po upieczeniu. Nawet fajne są, to są te Giuseppe. I patrzcie teraz to. To są nagrania, które zrobiła moja siostra ze swojego balkonu. To jest, to jest normalnie środek osiedla, przed samym blokiem. Patrzcie to, nie? Nieźle, nie? Takie dziczki małe. No a teraz tutaj pokazuję Wam, jak zaczęło padać. Była taka piękna pogoda do, do późnego popołudnia. I tu jest już wieczór i cały czas pada, pada, pada. Na tym zakończę ten filmik. Dziękuję za oglądanie. Proszę o subiki. Pa!